Czy Cracovia w jakimś stopniu była klubem żydowskim? W końcu to jedyny polski klub, który mówi sam o sobie tak. Mówią o nas Żydzi, nikt się tego nie wstydzi, bo naszego klubu jest piękna historia. Cracovia wywodzi się z krakowskiego środowiska akademickiego. I w przeciwieństwie do Wisły była klubem otwartym na różne nacje i religie. Dlatego było w niej wielu żydowskich działaczy i piłkarzy, jak chociażby pomnikowy Józef Lustgarten, Józef Klotz, Ludwik Gintel i wielu innych. Cracovia współpracowała też z żydowską Jutrzenką Kraków i miała dobre stosunki z innymi semickimi klubami. Mało tego, Żydzi z krakowskiego Podgórza i Kazimierza często kibicowali Cracovii. Ale czy w związku z tym klub był żydowski? Oczywiście, że nie. Klub był po prostu krakowski, czyli bardzo różnorodny jak dawny Gród Kraka. A jak dla odmiany Cracovia specjalnie pobiła Żydów, dowiecie się w kolejnym TikToku. Aby go nie przegapić, koniecznie zaobserwujcie.